Widmo krąży nad Europą. Widmo komunizmu? Nie, to są strachy dziewiętnastego wieku, dziewiętnastego wieku. Czy widmo wojny? To już bliżej, ale i tego mniej Europejczycy się boją. To, mam nadzieję, pozostawiliśmy już w wieku dwudziestym. Nad Europą krąży widmo bezrobocia. To jest prawdziwa przyczyna strachów, nieprzespanych nocy, wielkich zmian na scenie politycznej, także scenie europejskiej. Rosną w siłę narodowcy i siły ksenofobiczne. Największym wyzwaniem, jakie stoi dzisiaj przed partiami i ugrupowaniami, przed środowiskami konsekwentnie proeuropejskimi, takimi, którymi, które w zjednoczonej Europie upatrują szansę na lepsze jutro, na pomyślność dla przyszłych pokoleń, na zasobne dziś, tym wyzwaniem jest znalezienie dobrej, dobrze płatnej, stałej, stabilnej pracy nie tylko dla Polaków, choć i ten problem, choć ten problem także i nas dotyczy, ale dla dziesiątków milionów, zwłaszcza młodych, bezrobotnych, którzy destabilizują swoje życie, życie swoich rodzin i systemy polityczne, zwłaszcza na południu Europy. Wiemy, jak temu przeciwdziałać. Koalicja Europa Plus w skali Polski, ale mam nadzieję także już niedługo głosem swoich reprezentantów, będzie domagać się w Parlamencie Europejskim wprowadzenia systemu i monitoringu, i pracy, i programu na rzecz wprowadzenia takiego systemu, który zapewni stałe, stabilne miejsca pracy, zwłaszcza dla młodego pokolenia. Jakie będą elementy tego programu? Wymieńmy trzy. Po pierwsze, konsekwentnie prowzrostowa polityka gospodarcza. Bez wzrostu gospodarczego nie ma co liczyć na to, że powstaną miejsca pracy i tam, skąd kandyduję, na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie, i w całej Polsce, i w po-, na południu Europy. Aby wzrost gospodarczy był stały i przewidywalny, a półtora procent nam nie wystarczy. Nie dajmy się omamić zaklęciami o Zielonej Wyspie. To musi być co najmniej cztero, cztero i pół procentowy wzrost gospodarczy, żeby jego wyniki, skutki tego wzrostu były odczuwalne na rynku pracy. Temu ma służyć prosty system podatkowy, także emerytura obywatelska i wszystkie działania, które będą sprzyjać przedsiębiorcom, bo wzrost gospodarczy i miejsca pracy nie są tworzone przez państwo, nie są tworzone przez biurokracje urzędnicze, są tworzone przez, przez przedsiębiorców. Po drugie, i bardzo ważne, musimy wreszcie zacząć dostosowywać system edukacji, system kształcenia do wymogów i potrzeb rynku pracy. Mamy boom edukacyjny w Polsce, fantastyczne osiągnięcia w różnego rodzaju rankingach.
dla naszych studentów i uczniów, ale zapytajmy, jak się to ma do wymagań polskiego i europejskiego rynku pracy. Czy młodzi ludzie, którzy opuszczają szkoły i wyższe uczelnie z dyplomami magistrów, z dyplomami licencjatów, z licencjatami, przepraszam bardzo, czy oni są naprawdę przystosowani i przygotowani do tego, żeby stawić czoło swoim rówieśnikom, konkurentom do tych samych miejsc pracy, a wywodzącym się z Azji Wschodniej, z Azji Południowej. Dzisiaj mamy także globalny rynek pracy. To nie jest konkurencja wyłącznie między Polakami a Francuzami, to jest także konkurencja o wymiarze globalnym.
Dajcie, bo to źle wygląda w kamerze.
I trzeci element, na który będziemy zwracać uwagę, to coś, co zawiera się w trudnym słowie flexicurity, czyli elastyczność rynku pracy, która pozwoli łatwo zwolnić, ale także łatwo zatrudnić i nie pozwoli zostawić tego, który został zwolniony, na łasce losu, zdanego wyłącznie na swoje siły, czyli dobry, mocny, elastyczny system zabezpieczenia socjalnego. Szanowni Państwo, nie chciałbym przedłużać i zanudzać, ale chciałem w ten sposób pokazać, że mamy program, mamy pomysły, mamy idee, wiemy, jak je realizować i tu w Polsce, i tam w Brukseli, bo także w Brukseli możemy zmieniać Polskę. Więcej Europy!